Użranki powstały w tysiąc pięćset pięćdziesiątym piątym roku jako wieś czynszowa. Nazwa pochodzi prawdopodobnie z języka staropruskiego, gdzie isrankut znaczy uwolniony lub wybawiony. Pierwsza szkoła powstała tu w tysiąc siedemset czterdziestym roku. Pod koniec dziewiętnastego wieku zbudowano neogotycki kościół, który jest w tej chwili największym zabytkiem w okolicy. W tym czasie wieś liczyła najwięcej mieszkańców w historii, bo blisko dwa tysiące. Działało tu targowisko, a w szkole uczyło się ponad sto dwadzieścia dzieci. Od tego czasu sporo się zmieniło. Użranki wypiękniały i są dumą swoich mieszkańców. A z czego są najbardziej dumni? O tym opowie nam sołtys Beata Kozłowska. Pani sołtys, zarządza Pani sołectwem Użranki od sześciu lat. Przez ten czas dużo się we wsi zmieniło. Z jakich inicjatyw i z jakich inwestycji jest Pani najbardziej dumna i zadowolona?
Każda inicjatywa poprawiająca jakość życia mieszkańców Użranek jest dla mnie cenna i ważna. Bez względu na to, czy jest nią sprzątanie i dekorowanie wsi, na przykład na festyn nasz coroczny, czy poprawia nawierzchnię drogi.
Można powiedzieć, że wszystkie drogi prowadzą nie do Mrągowa, a do Użranek. Można tu dojechać aż z pięciu miejscowości. Z Zalca, Muntowa, Kosewa, Notystu i, Ro- i Jory. I to coraz lepszymi drogami.
To prawda, w ostatnich kilku miesiącach udało się wyremontować nawierzchnię drogi z Zalca i Kosewa. Cieszę się, że powiat i gmina Mrągowo zrealizowały te inwestycje.
A sama wieś? Mają tu Państwo piękny, zabytkowy neogotycki kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła. Ma on ponad sto lat, jest dużą atrakcją w miejscowości, a wokół kościoła jest pięknie zagospodarowany teren.
Tak, to duma naszej wsi. Właśnie skończyliśmy instalację ogrodu biblijnego, który będzie służył naszym mieszkańcom, jak i naszym gościom. Kilka tygodni temu też w kościele uroczyście poświęciliśmy rzeźbę świętego Jana Pawła drugiego.
Jedną z największych inwestycji jest też przebudowa stacji uzdatniania wody, niedawno ukończona.
Ta stacja uzdatniania wody służy nie tylko mieszkańcom Użranek, e, ponieważ korzystają z niej również takie miejscowości jak Zalec, Notyst Mały, Notyst Dolny i Notyst Wielki. Czy dobrze zapamiętałam?
Tak, to prawda. Te realizacje powstały we współpracy z gminą i teraz będą upiększać nasze Użranki.
Wiem, że sercem towarzyskiego życia wsi jest sala wiejska usytuowana obok Ochotniczej Straży Pożarnej, de facto w samym centrum Użranek. To tu dzieją się ważne dla mieszkańców inicjatywy i wydarzenia. Może nam Pani coś więcej powiedzieć na ten temat?
Zdecydowanie. W sali wokół niej organizujemy festyny coroczne, Dzień Dziecka, Dzień Kobiet i tym podobne imprezy. Służy nam ona do spotkań formalnych, jak i zebrań wiejskich. Tu wraz z mieszkańcami podejmujemy decyzje o przyszłości naszej wsi. Też zapraszamy gości na nasze wydarzenia. Chciałabym serdecznie podziękować każdemu z mieszkańców, kto dołożył i dokłada swoją cegiełkę do naszych wspólnych działań na rzecz Użranek. Wasza współpraca i serce włożone we, we wspólne inicjatywy sprawiają, że nasza wieś żyje i pięknieje.
Pani Beato, czyli bez współpracy z mieszkańcami i bez współpracy z gminą tak naprawdę nic by się nie wydarzyło. Proszę nam pod koniec podsumować, czym tak naprawdę zajmuje się sołtys, zwłaszcza dla widzów i czytelników, którzy no nie do końca mogą sobie zdawać sprawę, ile to jest obowiązków. W ogromnym skrócie, czym się Pani zajmuje jako sołtys Użranek?
Tak w ogromnym skrócie, sołtys reprezentuje mieszkańców wsi, przekazuje ich sprawy do gminy, organizuje zebrania wiejskie i pomaga w lokalnych inicjatywach. Sołtys też zgłasza potrzeby wsi do gminy, stara się pozyskać jak najwięcej funduszy, pilnuje tych inicjatyw, współtworzy plan wydatków z funduszu sołeckiego i wspiera inicjatywy mieszkańców przede wszystkim.
No właśnie, czyli ta współpraca sołectwa, sołtysa z gminą jest ważna, bo dzięki niej powstają chociażby piękny ogród koło kościoła, rzeźba w kościele, e, czy inwestycje poprawiające codzienną jakość życia, jak choćby remont stacji uzdatniania wody. To bardzo ciężka praca. Czy jest to również wdzięczne zajęcie, bycie sołtysem, czy tylko taka codzienna praca u podstaw? Jak Pani to ocenia z perspektywy sześciu lat?
Jest to funkcja bardzo wdzięczna, bo daje realny wpływ na życie wsi i rozwój. Przede wszystkim zapewnia kontakt z ludźmi, buduje ich lokalne więzi i społeczność, chociaż bywa też czasem wymagająca.
No właśnie, a czy społeczność, mieszkańcy w jakiś sposób wyrażają swoją wdzięczność za tę pracę, e, którą wykonuje Pani na ich rzecz, na rzecz sołectwa i czy jakoś Panią wspierają? A jeżeli tak, to w jaki sposób?
Wspierają mnie poprzez udział w zebraniach, na które przychodzą wiejskie. Zgłaszają pomysły na tym zebraniu i potrzeby, jakie są potrzebne w naszej wsi. Pomagają mi w organizacji imprez. Wspólnie działamy w tych inicjatywach, na przykład w sprzątaniu, w sadzeniach roślin. Jest to życzliwość i dobra rozmowa na co dzień z nimi, z mieszkańcami.
Pani sołtys, tej życzliwości i tych inspirujących, budujących rozmów życzę Pani w takim razie na kolejne lata pełnienia tej funkcji w Użrankach. A dzisiaj serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.